Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale, a dziś sobie zrobimy mini przegląd Vinted. Nie ukrywam, troszeczkę ostatnio poszalałam i trochę tych paczek jest, także zrobimy sobie przegląd i zobaczymy, jak te rzeczy w sumie wyglądają i za jaką cenę je dorwałam. Mając na myśli sporo paczek, to naprawdę sporo paczek. Także zaczniemy sobie od pierwszej paczki i tutaj są buty, ponieważ niedługo mam komunię, w sensie nie ja, tylko mój kuzyn ma komunię. No i oczywiście jakieś buty muszę mieć, mam dwie pary i muszę się teraz zastanowić, którą wybrać, także na moim TikToku będziecie mogli mi pomóc wybrać mój outfit i oczywiście do niego buty. Także sprawdźmy, jak się prezentują te buty. Okej. Okej, let's go. Mamy buty. Tak się prezentują te buty. Z tego, co przeczytałam w opisie, to ta babeczka miała je na swoim ślubie. Żeby nie było, to są buty przecież używane, ponieważ na Vinted raczej sprzedaje się używane rzeczy, także nie są w stanie idealnym, ale jak na jeden raz, bo ja więcej razy szpilek nie założę, to myślę, że będzie dobrze. Są to buty w rozmiarze czterdzieści. Niestety, mam czasami trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć i pół, czterdzieści, a czasem czterdzieści jeden. Ja mam bardzo dziwną stopę, także te buty są czterdziestki. I tak jak mówiłam, są one w kolorze takim perłowym. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać w kamerze, ale wydaje mi się, że tak. Następnie mamy top. Top jest raczej z Shein, z tego co pamiętam, dziewczyna tam miała. Ja ten top ubieram na komunię. To jest taki bardziej top gorsetowy i jest on po prostu przepiękny. Oh my God! On jest po prostu przepiękny. Ja go mam w rozmiarze L, ponieważ ja no niestety mam tutaj bardzo szerokie. No cóż, tak czasami bywa. Także tak oto się on prezentuje i tutaj macie wyświetlone, jak się prezentuje na mnie. Następną rzeczą jest taki top, który mam też w kolorze zielonym i one są również w rozmiarze... Aha, to jest jednak M, nie L, także tak, takie mam dwa. Udało mi się je kupić od tej samej dziewczyny za bardzo małą cenę, bardzo małą cenę, co jest no po prostu I love it. Ja jestem aktualnie w trakcie poszukiwania swojego stylu, także ubrania mogą być przeróżne, z każdej z innej kategorii. Następnie przechodzimy do dolnej części ubrań i tym razem mamy takie piękne, różowe, ażurowe spodnie. One są po prostu przepiękne. Nie ma co tutaj w ogóle gadać. Są przepiękne i dorwałam je też naprawdę za grosze. I to również chyba będzie w mojej stylówce na komunię. Nie wiem, jak sądzicie, dajcie mi koniecznie znać. A tak się prezentują na mnie.
I te spodnie są w rozmiarze L, ponieważ no ja niestety mam troszeczkę dużą dupkę i duże biodra i duże uda, także u mnie jest bardzo ciężko znaleźć dobre spodnie, ponieważ ja mam bardzo wąską talię, a za to mam bardzo szerokie tutaj na dole, także <laughs> no, to są rozmiar L. Za wszelkie odgłosy w tle bardzo Was przepraszam, ale mój pies właśnie stwierdził, że zacznie się bawić. Kolejną rzeczą również do stroju komunijnego, w sensie do tego, który, w którym idę na komunię, jest oto takie bolerko. Boler... Nie, to nie jest bolerko. Co ja w ogóle gadam? To jest żakiet krótki. On jest taki bardziej kroptowaty, tak mi się wydaje. Never mind. Ten żakiet jest w odcieniu białym i jest w rozmiarze czterdzieści. Ja też niestety mam ten problem, że nie dość, że tutaj mam szeroko, to jeszcze tutaj mam szeroko. Także muszę brać troszeczkę większy rozmiar ubrań, ale to nic nie szkodzi. Myślę, że będzie się prezentował fajnie, tym bardziej tych białych butów perłowych. Myślę, że fajnie będzie to komponować, ale jeszcze nie wiem, czy na pewno te białe perłowe ubiorę. Ten żakiet jest z firmy NoX Fashion. NoX Fashion, moi drodzy. I tutaj macie prezentację, jak się w nim prezentuję ja.
Gets a kick.
Przechodzimy do kolejnej paczuchy, ale tym razem to już muszę otworzyć, bo tamte troszeczkę mi się otwarły, a te nie. Mam nadzieję, że nic nie przetnę. I już widzę, że tutaj rzecz nie jest dla mnie, tylko jest dla mojego chłopa. Także wam też pokażę, co tutaj dorwałam dla niego. O, o tak, mhm, piękne. Ja mam ostatnio straszną fazę na polówki u facetów, szczególnie u oczywiście mojego faceta. <laughs> Bardzo mi się podobają i zaczęła mi się ta faza od czasu, kiedy zaczęłam oglądać Serkana Bolata. Znaczy oczywiście ja już to oglądałam z cztery razy, bo uwielbiam po prostu ten serial, ale no cóż. I tutaj mamy taki w odcieniu takim różowym i myślę, że wygląda pięknie, będzie zajebiście wyglądał. No, co, co wy na to? Może ja sobie, może ja sobie to ubiorę. <laughs> No, także to jest rozmiar M i wygląda cudownie. Za trzy złote, widzowie. trzy złote, po prostu wow, brać tylko i w ogóle się nie zastanawiać. Mm. Także tak, widzowie, to jest kolejna rzecz dla mojego chłopa i również polówka. <laughs> Tak jak mówiłam, jestem uzależniona od polówek, ale widzę, że jest brudna. Mhm. Mhm. No, no. Patrzcie. Tak wygląda to coś. Disgusting. Jeżeli ktoś ma jakieś sposoby, jak to domyć, to niech mi koniecznie napisze. I tu z tyłu też jest brudna. Ja pitole! Okej. Ale tak się prezentuje. Jakoś to sobie dopierzemy.
Gets a kick.
O, ale fajnie zapakowane. O, jak ja lubię takie paczki. W sensie jakbym dostała prezent urodzinowy. Mam nadzieję, że to jest dla mnie, a nie dla niego. <laughs> Okej, widzowie. I tutaj są dwie bluzeczki dla mnie. Pierwsza bluzeczka, uwaga. Tutaj mamy taki top. Bardzo mi się spodobał, ponieważ ma takie tutaj unikalne, bym powiedziała, takie wyjątkowe tutaj naszywki, tak to się chyba mówi. Bardzo mi się podoba. Ja generalnie bardzo nie lubię swoich tutaj rąk, ponieważ mam je troszeczkę grubiutkie, ale ten top może to wybaczyć, prawda? Jest przecudowny i tutaj macie prezentację, jak wygląda. Jakby ktoś się zastanawiał, jaka to jest marka, to jest to A X Paris, także wam pokażę jeszcze za chwilę. Tak wygląda ta metka z marką. Zakochałam się w nim, widzowie. Boże, jest przepiękny. I love it. Ale dobra, czas teraz przejść do drugiej bluzeczki, również od tej samej pani. Kolejna bluzeczka, widzę, że ona jest bardziej taka wieczorowa, bym powiedziała. Myślałam, że na zdjęciu wygląda troszeczkę inaczej, ale to nic. I ona się prezentuje w ten sposób. Ona jest z H and M-u. Materiał jest taki, mm, nie lubię takiego materiału, ale w środku na szczęście ma podszewkę, więc ten materiał mnie nie będzie drażnił. Wydaje mi się, że może być mi troszeczkę za duża, albo będzie mi wręcz idealna. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Ona ma takie tutaj jakby złote, y, złote, srebrne, takie małe kryształki, ale materiałowe. Nie wiem, jak to w sumie określić, dlatego mówię kryształki materiałowe. Ta bluzeczka również jest w rozmiarze L, ponieważ, no mówię, ja mam troszeczkę szersze barki, tutaj ręce. I niektóre bluzki mi wchodzą i S-ki, niektóre M-ki, a niektóre L-ki, także przeważnie zamawiam M-kę, L-kę. I tak ta się prezentuje na mnie. Okej, i już widzę, że to jest rzecz, rzecz najbardziej wyczekiwana przeze mnie, ponieważ na zdjęciu wygląda przepięknie. To jest kurtka ala jeansowa, ala jakaś. E, wybaczcie, ja tak się nie znam na produktach, jeżeli chodzi o rzeczy. E, I już widzę, że nie wygląda tak pięknie jak na zdjęciu. Ona jest w takich właśnie pięknych, pastelowych kolorach, dlatego tak bardzo mi się spodobała. Ale kurde, tu wygląda bardziej żółto niż na zdjęciu. Tak oto wygląda ta kurteczka, moi drodzy widzowie. Tak właśnie. Mhm. A tak się prezentuje ona z tyłu. No nie ma co, uwiodła mnie, tak, bo to jest taka, niespo-, nie, jeszcze nie widziałam takiej kurtki w żadnym sklepie i wygląda przepięknie, i wygląda pięknie pastelowo, ale w kamerze tego aż tak chyba nie widać, ale ona jest troszeczkę taka żółta, nie wiem, może po wypraniu uda mi się tego pozbyć. No, ale kurde, nie no, fajna jest, fajna jest, tylko kurde ten żółty.
No. Fajna jest, fajna. I ona jest w rozmiarze L. Ma również tutaj takie fajne kołnierzyki, co myślę, że fajnie ją też podkreśla. I wiecie, co wam powiem? Że jednak mi się podoba. <laughs> Naprawdę ją również dorwałam za totalne grosze. Grosze. Przechodzimy teraz do kolejnej kurteczki. Tak mi się wydaje, że to jest kurtka. Tak, to jest kurteczka, którą też zamawiałam, ponieważ ja jestem osobą, która nie ma w ogóle żadnych kurtek typu ramoneskę czy coś w tym stylu.
Kick.
Ja takich nie posiadam, dlatego musiałam sobie zamówić. Bardzo mi się podoba ta kurtka z Zary, wiralowa, wszyscy wiedzą na pewno, o którą chodzi, ale jest mi żal wydać na nią tyle pieniędzy, także nie wydam na nią tyle pieniędzy, wolę sobie na Vinted kupić mnóstwo ubrań za tą cenę. Stwierdziłam, że również mi się przyda taka zwykła basic kurteczka i o, mam ją tutaj w kolorze czarnym i to jest kurteczka z H and M i ma rozmiar czterdzieści. Tak wygląda z przodu, a tak wygląda z tyłu. Pierwsze, co zauważyłam, to że ma takie bardzo fajne guziczki. Tutaj pewnie ich nie widać z daleka. Czekajcie, wam pokażę. O, ma takie fajne guziczki, jak widzicie. One są takie materiałowe i one są przecudowne. Uwielbiam takie po prostu guziczki. Od, od razu bardziej mi się rzecz podoba, naprawdę. Ja wam powiem tak. Ja wolę siedzieć sobie na Vinted i sobie szukać ubrań za grosze, niż iść do sieciówki i wydawać dokładnie za to samo ubranie trzy razy więcej. Także polecam Vinted. To nie jest reklama, ale polecam Vinted. Uwielbiam Vinted, zamawiam tam kuźwa tyle paczek, że to jest jakaś masakra. Także Vinted, sponsor mi. <laughs> To był żart, ale nie musi być żartem. Tutaj na rękawach również ma takie fajne zameczki. Jakby było mi tutaj za luźno, to mogę sobie również zapiąć. No, myślę, że jest fajna. Taka zwykła kurteczka basic. Również za grosze, widzowie. Zostały ostatnie trzy paczuszki, także moje serce krwawi. Ale musimy w końcu skończyć ten film, no nie? What is this? <laughs> What is this? Dlaczego dostałam jakieś gacie? <laughs> Oh my god!
Kick.
Nikogo tutaj nie zaszko-, nie zas-, Nikogo tutaj nie zaskoczę, ponieważ to również są polówki i jedna jest w takim oto granatowym kolorze i tutaj ma jakiś napis, nie wiem, co to jest za napis, nie znam się. I ona jest również w rozmiarze L, M. Tak się prezentuje ten tutaj znaczek, może ktoś będzie wiedział, co to jest za firma, ja nie wiem. U, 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 do prania, do prania. <laughs> I druga polóweczka od tej samej osoby jest to Biała połóweczka i mam nadzieję, że ona nie będzie brudna tak samo jak tamta. Chyba nie. Chyba jest czyściutka. I prezentuje się w ten sposób. I tutaj ma taki znaczek, widzowie. Jak się prezentuje. I również jest w rozmiarze L, M. <laughs> I dorwałam je również na bardzo fajnej cence. Z wielkim bólem serca przechodzimy do ostatniej paczki. <laughs> I co tutaj mam? Co to jest? Ja wiem, co to jest! Ja generalnie jestem bardzo zmarzluch. Ja marznę po prostu. Jak jest lato, ja śpię pod kołdrą i mnie to nie obchodzi. Nawet jak spocę się jak świnia w nocy, to ja muszę mieć po prostu kołdrę. Także to jest, moi kochani, szlafrok i jest po prostu przepiękny i zakochałam się, będę wyglądać jak jakaś bogini seksu w tym po prostu. <laughs> Jest cudowny, widzowie. Aż sobie go od razu założę. O. <laughs> Jest ładniutki. On wygląda mi trochę, daje taki vibe.
Gets kick.
Przepraszam. Przepraszam, że pani przeszkadzam. Mi daje trochę vibe takiego panieńskiego. Nie, nie panieńskiego. Jak mają druhny przed tam wejściem na ten ślub i jak się szykują, to daje im to właśnie taki vibe. Może to jest w ogóle to. I don't know, ale jest prześliczny i na pewno będę go nosić. I on jest w rozmiarze L. Także to dzisiaj na tyle, moi kochani. Dajcie znać koniecznie, jak Wam się podobało i czy, podoba, czy podobają Wam się takie filmy właśnie z ubraniami, a może z kosmetykami. Dajcie koniecznie znać. No i co, bardzo Wam, bardzo Wam dziękujemy za oglądanie i zapraszamy na moje inne social media oczywiście. I wpadajcie koniecznie na mojego TikToka, żeby pomóc mi wybrać buciki na moją, na komunię, na którą jadę. <laughs> I będzie jeszcze mini haul, bo jeszcze przyjdą do mnie cztery paczki. Także żegnam się z Wami, pa!